Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie spotykamy się przy moim gupikarium. Jak widać, wszystkie rybki szczęśliwie sobie pływają. Dzisiaj rano znajomy dostarczył mi roślinność. Na wstępie pewnie już się Wam rzuciło w oczy i zapytacie mnie, czemu moje mikrozorium, które dostałem, a to jest ta roślina tutaj, ta zielona, nie jest wsadzona. No to słuchajcie, mikrozoria generalnie są roślinami, które lubią żyć gdzieś tam na korzeniu, przy, przyczepione do korzenia. No niestety ja w tym akwarium, co chyba widać, nie mam korzenia, więc druga, drugie moje doświadczenie z tymi mikrozoriami pokazuje, że jeżeli nie ma korzenia, to one lubią gdzieś tak sobie żyć tak położone gdzieś tak w toni wodnej. No i, no i to też się u mnie sprawdza i tu właśnie oto ta roślinka sobie, że tak powiem, dynda w toni wodnej, a nie jest wsadzona na korzeniu, którego tutaj nie mam, to jak może być na nim wsadzona, jak go tu nie ma. No i na, na tyle by było takiego wstępu, co chodzi o mikrozorium. No dzisiaj dostarczył mi właśnie znajomy tą rożycę tutaj, kępkę, tą mikrozorium, takie piękne mu się udało. Ja raz takie miałem, a teraz dostałem od niego z powrotem, więc bardzo fajnie. Bo raz takie miałem, później mi gdzieś zdechło i teraz <laughs> takie same jak kiedyś sam wychowałem, teraz dostałem od znajomego, także bardzo fajnie. No tu mamy moje kryptokoryny niskopienne tutaj, tu mamy wysokopienną jedną, o tutaj troszkę się zlewa z listowiem mikrozoria, no ale już trudno. Pojemnik standardowo, który kiedyś byłem pytany, nie stoi w akwarium, tylko za akwarium, także, także no po co pojemnik w akwarium, to trochę śmieszny pomysł. Chyba że kotnik, ale no ja rozmnażam ryby bez kotnika, więc taki plastikowy pojemnik u mnie nie kalkuluje się, żeby był wsadzony w akwarium, bo to bez sensu. No i tutaj widzimy o właśnie moją samiczkę, którą akurat dostałem gratis ze sklepu. Ma piękną plamkę już i grubawa jest, także będą maluszki niedługo. Tu mamy moje piękne samce ze sklepu. Tu mamy samca, którego kupiłem w sklepie niewybarwionego i w ciągu trzech tygodni tak się wybarwił. Zobaczcie, to ten pierwszy tutaj niebieski. I mam jednego wyjątkowego gupika, akurat skubany, o, wpłynął tam za mikrozorium. Jako jednego gupika mam, który ma ogon serduszkowy, jak danio. No tu chyba nie będzie widać, bo akurat na kamerze, którą teraz, yy, którą teraz kręcę, jakość jest mizerna. Gdybym był na tej, co nieraz nagrywam, co piszecie, że dźwięk trochę faluje, ale tam jakość jest lepsza, więc no gdybym był na, na tej drugiej, to bym wam pokazał, jaki ma serduszkowy ogon, ale może będzie coś widać. I to jest pierwszy w ogóle gupik w życiu, którego widzę z takim serduszkowym ogonem. No coś w stylu ogona danio yy, pręgowanego, czy danio czerwonego. No coś bardzo podobny on ma ogon, także naprawdę bardzo spoko. Jedna samiczka mi tylko padła niestety po wykocie, ale obstawiam, że ona mogła być z chowu za bliskiego pokrewieństwa, bo dostałem, chyba to była ta od znajomego, a znajomy od razu mnie uprzedził, że ryby mu się zrobiły wsobne pokrewieństwo.
Nawet nie wiem, czy ta tutaj nie jest właśnie z takiego, bo to jest od znajomego rybka, ja ją pamiętam, a ona właśnie jest taka mniejsza i tego. No ale no, nic się jej nie dzieje, pływa, także dopóki pływa, to niech sobie pływa. No i słuchajcie, moje wszystkie samce ze sklepu, plus ta samica. O, tam z tyłu widać, wszystko pływa, naprawdę super. Reszta rybek to jest mój, z mojego chowu. Mamy, mam tu jeszcze gdzieś taką ładną samicę z żółtym ogonem, a na tym żółtym ogonie czarną plamą, no ale jej już akurat nie widzę, bo gdzieś tam sobie siedzi od tyłu. Ona chyba będzie na wykocie niedługo, więc no nie będziemy jej szukać i stresować, bo jakby sobie rodziła, to niech sobie da młode na świat spokojnie. Jak ryba rodzi w spokoju, to wydaje mi się, że młode mogą być zdrowsze i poród przebiegnie lepiej, więc po co ją stresować? Może tu przyjdzie, ale obstawiam, że nie, bo ja ich tu spróbuję zawołać, ale niedawno jadły, więc zważając na ten fakt, to pewnie nie będą chciały bardzo tu wychodzić, no i tak też się dzieje. Ja bym ich nie karmił, to by pewnie przyszły, ale że dopiero dostały, no to raczej teraz trudno, żeby od razu były głodne jakieś pół godziny od karmienia, czy nawet nie ma może pół godziny. No i tak to wygląda. Wszystko żyje, naprawdę wszystko żyje. Ten błąd, co kiedyś tam dwa lata temu zrobiłem, już się go pozbyłem, wyzbyłem i już teraz jak na razie odpukać wszystko fajnie się trzyma. No i też się staram nie dopuszczać do za bliskiego pokrewieństwa. No ale wiadomo, jak to jest szybko mnożącym się i intensywnie mnożącym gupikiem. No i wszystko super. O, maluszki we mchu sobie siedzą, jest ich naprawdę dużo. Nie wszystkie na kadrze widać, ale jest ich dużo. Dzisiaj w ogóle będę w sklepie zoologicznym, więc też fajne rzeczy się szykują kupić. Jak wszystko będzie to, co chcę, to będzie grubo. Także na, napiszcie, czy chcielibyście od, y, film właśnie z dzisiejszych zakupów. A myślę, że nagrałbym go dziś wieczorem, no bo wtedy będę miał czas, a jak wcześniej kupię, to wieczorem film mogę nagrać. I jeszcze coś wam pokażę. Tu mam akwarium, które niedługo być może uda się zalać. Także do usłyszenia w kolejnym filmie. Dziękuję za ten, no i cześć.